Natomiast ciekawostka, Wody Polskie występują tylko w jednym miejscu, jeżeli chodzi o zarządzanie kryzysowe, to jest poziom województwa. W ustawie o zarządzaniu kryzysowym nie jesteśmy wskazani zarówno ani na poziomie rządowym, ani na poziomie gminnym, ani na poziomie powiatu. To jest pewnie wniosek do wyciągnięcia jako wniosek z tej powodzi. Poproszę kolejny slajd, pani profesor. I teraz, jeżeli chodzi o te kierunki działań, które powinniśmy podjąć. No, ja podsumuję trochę to, co już tutaj padło, czyli przede wszystkim pamiętajmy o tym, że mamy mapy i z tych map coś wynika i powinno być to przeniesione na to, co nazywamy odsuwaniem ludzi od zagrożenia powodziowego. A tutaj rola jest zagospodarowania przestrzennego, tak? My możemy jedynie wskazywać pewne elementy, natomiast to jednostki samorządu terytorialnego odpowiadają za to działanie i bardzo dobrze. Tylko że znowu mapy, cykl aktualizacji 6 lat, miejscowy plan chyba średnio się przyjmuje w Polsce tak przez 10 lat, więc teraz nakładając to wszystko na siebie, no to dostajemy te informacje, które już są nieaktualne w momencie przyjęcia tego dokumentu. Później pamiętajmy o tym, że to, co też już padło tutaj dzisiaj, skoro powódź, która zdarza się o 0,1%, 0,2, 0,3 występuje drugi raz w ciągu 30 lat, to już nie jest ta powódź. 27, to już nie jest ta powódź, więc też pamiętajmy o tym, że przepisy, które wymagają od nas projektowania na określone warunki, no albo muszą się zmienić te przepisy, albo my musimy policzyć inaczej te warunki, no bo to jest kluczowe. No i co do tej fazy reagowania, to również te dane powinny być aktualne, no to jest aktualizacja samych map. Pani tutaj wspomniała o tym, że już wnioski z 24 roku spowodowały, że to, co było przygotowane w zakresie aktualizacji, jest nieaktualne. To jest oczywiście kwestia uwzględnienia tego podziału działania między poszczególnymi służbami na poszczególnych poziomach. Każdy powinien po prostu wiedzieć, za co odpowiada i jak to realizuje. To jest odpowiednia informacja, która się pojawia. Ja potwierdzam, że ta informacja była na bieżąco. Zresztą dyrektor Duniec i dyrektor, który siedzi na sali, Przygrodzki, no, uczestniczyli w bieżąco w naszych sztabach kryzysowych, naszych, Wód Polskich, więc ta informacja była na bieżąco i żeśmy korygowali też te informacje. To, czego nam brakowało, to trochę brakowało tych informacji na tym samym poziomie jakby od dopływów tych transgranicznych cieków, tak? Bo tu oczywiście my i MGW korzystaliśmy z wiedzy bezpośrednio kolegów z Czech, my z powodzi Odry. Natomiast no pewnie ten system mógłby być ulepszony, tak żeby był systemem online, a nie wymiany kilka razy na dobę tych danych. To jest kwestia oczywiście opomiarowania samych zbiorników, zarządzania tymi zbiornikami, zarówno tego, co dopływa, jak i tego, co wypływa, ale też tego, co się dzieje w zbiorniku. To również pan dyrektor Kozak o tym wspominał. To jest kwestia zmiany instrukcji gospodarowania wodą. Ja się z tym zgadzam. Po pierwsze, te instrukcje powinny być w systemie no zlewniowym, to byłoby super, ale pewnie to jest trudne do osiągnięcia w tym momencie. Natomiast przynajmniej kaskadowo, przynajmniej nakładająco się. Przykład kaskady Nysy, tak, gdzie mamy dwa zbiorniki, które mają jedną instrukcję, ale dwa pozostałe miały swoje instrukcje.
Więc to sterowanie tymi zbiornikami jest trudne. To jest przede wszystkim też odpowiednia reakcja samorządu i tu będę wyraźnie podkreślał, że samorządowcom trzeba w tym zakresie pomóc, wspierać i wymieniać się tymi informacjami. No i to jest włączenie wszystkich do systemu łączności kryzysowej. Pamiętajmy, że łączności we wrześniu 2024 roku w dużej ilości miejsc nie było. Ta łączność, którą my mieliśmy, którą dysponowaliśmy, po prostu przestała działać. Podobnie zresztą było w Czechach.